Ja może pierw zacznę od sprostowania tezy pani radnej Baczyńskiej. Cieszę się, że są tutaj prezydenci, prezydent Sopotu, Sosnowca, Tychów, były wiceprezydent Rudy. Gorąco pozdrawiam. Też witam serdecznie pana posła Saługę. Myślę, że pan prezydent Andrzej Dziuba jest najlepszym świadectwem tego, co się w Radzie Miasta Tychy działo. I musi pani, no, ja wiem, że pani musi kłamać, ale są granice tego kłamstwa. Myślę, że pan prezydent Dziuba świetnie to potwierdzi, bo przez wiele lat toczyliśmy różnego rodzaju spory i stowarzyszenie, któremu przewodziłem, mówiąc wprost, przekazałem wtedy władzę panu radnemu Dariuszowi Wenceplowi, którego pan prezydent dobrze zna. I stowarzyszenie nie zostało przez nikogo zdradzone ani opuszczone, tylko ten model i formuła współpracy lokalnej się wyczerpała za zgodą obu stron. Nikt nikogo nie zdradził, wręcz przeciwnie. Nawet właśnie zapisując się do PiS-u, słyszałem, że muszę się wypisać z mojego stowarzyszenia, bo nie mogę być w żadnym stowarzyszeniu, bo to za przeproszeniem nieetyczne, bo to świadczy o tym, że nie mogę mieć dwóch panów. No takie były stwierdzenia, więc nie chcę mi się tego komentować, a prezydent Dziuba, myślę, tu w 100% <laughs> potwierdzi tezę, że no było zupełnie inaczej niż pani mówi. No ale jakby to powiedzieć, łatwo formułować pani wnioski kłamliwe w oparciu o jakieś zasłyszane opinie. Wręcz oświadczam, że z stowarzyszenia odeszłem na własnych warunkach i na prezesa wybrałem Dariusza Wencepla, który jest radnym miasta Tychy do tej pory i prezesem tego stowarzyszenia. Więc nie wiem, o czym pani mówi, ale to nigdy nie miało miejsca. A do PiS-u się zapisałem, bo została mi złożona propozycja kandydowania do Sejmiku Województwa Śląskiego, z której skorzystałem. Więc to tak gwoli faktów. Szanowni Państwo, ja przez ostatnie prawie 2 miesiące wysłuchuję nieustannych inwektyw pod swoim adresem. Okej. Z wielą z Państwem współpracowałem przez 4,5 roku. I jak zobaczyłem Państwa wniosek, to nie ukrywam, że no, myślałem, że będzie więcej klasy w tym wszystkim. Nie wiem, kto go pisał, ale zobaczyłem Państwa podpisy. Nie będę mówił, wymieniał, których radnych się spytałem, czy to podpisują się pod tym, ale powiedzieli tak. Przyszedł wniosek z góry, kazano nam go podpisać. Tyle tutaj kłamstw, chamstwa, obrażania, nieprawd, że to się naprawdę nadaje na inny tryb postępowania cywilnego. Dobrze, niech pan tutaj radny nie przeszkadza. Ja państwa słuchałem w ciszy. Mam nadzieję, że pana na to stać.
Zgadzam się tu z panem radnym Gmitrukiem, że tu jest jakieś rozdwojenie intelektualne. Z jednej strony naciskam na spółki, je pilnuję, z drugiej strony ich nie pilnuję. Weźcie się państwo, zdecydujcie na jakiś wariant. Bo z całym szacunkiem, ale o tym bardzo dobrze wiecie, jednoosobowo marszałek nie sprawuje nadzoru nad żadnymi spółkami. Czyni to zarząd, jako organ kolegialny, pięcioosobowy. I byli w tym przedstawiciele koalicji. Był pan Kałuża, pani Domogała, pani Białowąs, pan Starzycki i ja. I to właśnie ten zarząd desygnował ludzi do Rady Nadzorczej, ten zarząd desygnował ludzi do zarządów. Takie są fakty. I mówiąc wprost, nawet nie chcę wchodzić w pewną kuchnię, bo naprawdę uważam, że wolę pamiętać o spisu to, co dobre było, a było tych chwil parę dobrych, ale też mnóstwo złych. No ten wniosek po prostu zawiera kłamstwo na kłamstwie. Mówicie Państwo o audytach. Audyty prowadzone są przez de facto rady nadzorcze, które wybierają podmioty audytowe. I to te podmioty audytowe w trybie PZP oceniają pracę tej czy innej spółki. Myśmy audytowali wcześniej wszystkie spółki, potem jeżeli wychodzą potrzeby, to Rada Nadzorcza kontroluje spółkę. Wiem, że takie postępowania audytowe choćby w Funduszu Górnośląskim dobiegają końca. I to jest działanie na podstawie litery prawa. I nikt na nic nie naciskał, nie wpływał, no bo jak na prywatne podmioty, które wybiera Rada Nadzorcza w prawie zamówień publicznych naciskać? Przecież to jest totalna bzdura. Na sesjach Sejmiku, szanowni Państwo, na wszystkie Państwa wasze pytania zostały udzielone a propos Funduszu Górnośląskiego odpowiedzi. Ale nie rozumiem pewnych stwierdzeń i są one głęboko kłamliwe. Podpisaliście się Państwo pod wnioskiem, w którym piszecie, że dochodziło do zakupu sprzętu medycznego dla szpitali po zawyżonych cenach. Dla jakich szpitali i po jakich zawyżonych cenach? Mam pytanie. Próbowałem pana przewodniczącego Czarnonogę na komisji dopytać, co to za sprawa, bo my jej nie znamy. Nie potrafił odpowiedzieć. Z tego, co dzisiaj rozmawiałem z panią Małgorzatą Staś, dyrektor departamentu, cały projekt odnośnie finansowania szpitali w czasie COVID-u został rozliczony bez uwag. Nikt o nic nie pytał, nie twierdził, że było coś nie tak. Więc to jest ordynarne kłamstwo. Ja Państwu przytoczę parę liczb, co myśmy kupili z tych środków i wtedy Państwo się bardzo cieszyliście, że tak sprawnie zarząd działa. 30 ambulansów za 13 milionów. Respiratory 128 sztuk. Wszystkie dojechały.
Kardiomonitory 169 sztuk. Aparatura do oznaczania wirusów SARS-CoV 11 sztuk. Testy odczynniki 2300, aparaty RTG 17, aparaty USG 29, defibrylatory 58, łóżka 567, pompy infuzyjne 464, ssaki 101, komory laminarne 20, pulsometry, to w setkach sztuk, sterylizatory, ogólnie dziesiątki, jak nie setki sztuk sprzętu za 64 miliony. A więc można również pokłamać. Można, oczywiście. To mnie już nie dziwi w PiSie. Teraz tak, piszecie Państwo, że nieuzasadnione zamówienia na środki ochrony osobistej do placówek medycznych. No, Fundusz Górnośląski to został odwołany. NIK to badał, CBA to badało, sprawa jest w prokuraturze. Była tutaj sesja w tej sprawie. Więc zasadniczo wtedy nikt się z Państwa tym nie interesował. Dopiero po odwołaniu się zainteresowaliście członków zarządu. I tyle w tym temacie. Mogłem powiedzieć zdecydowanie więcej. Pan dyrektor Koczar i moja skromna osoba wypowiedziały się w tych tematach na dwóch sesjach. Wszystkie informacje były zawarte. Szanowni Państwo, pisaliście w swoim wniosku o Stadionie Śląskim, że dochodziło tam do jakichś nieprawidłowości. Prokuratura to umorzyła. Pan radny Kowalski, dyrektor główny stadionu, to nie wiedział, co tam się dzieje? Jakoś mnie nie informował o tych nieprawidłowościach, pod którymi się podpisał pan dyrektor. Oj, panie radny Kowalski, z prezesem bardziej się z panem spotykałem. Pan miał więcej potrzeb. Podwyżki w GPW. Nagle po 4,5 roku stwierdziliście, że GPW jest źle zarządzane. No, szanowni państwo, kryzys energetyczny wywołał podwyżki cen energii elektrycznej. Oczywiście ja jestem odpowiedzialny za kryzys energetyczny i za ceny na rynku. Niestety ustawodawca tak zaplanował ustawę, tak zwaną mocową, dopiero się w grudniu obudził zeszłego roku, że producenci wody nie mogli być nią objęci, tylko dystrybutorzy. Nasze prośby do ministerstwa WRDS-u na nic się zdały. A z drugiej strony pan minister Gróbarczyk odpisał wszystkim, że to w sumie nie problem, że takie podwyżki będą.
Bo przecież samorządy mogą do tego dopłacać. Prezydenci mogą dopłacać do cen wody. Tak wykombinował pan minister Gróbarczyk. Z uwagi na to, że ceny wody trzeba ustalić z Wodami Polskimi. Z jednej strony GPW nie może być objętą taryfą mocową, czyli wsparciem, niższą ceną. Z drugiej strony na rynku te ceny oszalały. Potem wprowadzono tarczę, z której wynika, że GPW jako producent wody nie może się tym być objęty, bo ustawa tego nie przewiduje. Ale to moja wina. Oczywiście. No, stwierdzenia we wniosku, że wyprowadzano pieniądze poprzez działania promocyjne, no są bezczelnym kłamstwem i prokuratura to udowodniła. Też w to ingerowałem? Efekt wizerunkowy związany z nadaniem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki Stadionu Narodowego. Szanowni Państwo, pamiętam chyba z półtora roku temu, jak premier Sasin zadzwonił i poprosił, żebyśmy pomogli zorganizować igrzyska, bo Kraków nie daje rady i nie ma tam obiektu lekkoatletycznego. Ja powiedziałem, oczywiście, panie premierze, dla dobra sportu pomożemy. Zadzwonił prezes Kraśnicki. No jak możemy rodzinie sportowej nie pomagać? No i obiecano nam pieniądze. Powiedzieliśmy, jakie są problemy. Pan dyrektor Kowalski wie, jakie były problemy. Oświetlenie, jak na meczu ze Szwecją wystrzeliło, system zarządzania. No obiecano nam z rezerwy 10 milionów. Pan minister Bortniczuk mógł wydać decyzję jednoosobowo na temat wydłużenia procesu rozliczania tej dotacji. Opisaliśmy do pana ministra, żeby dał nam nie wygasy do końca marca, bo zdążymy to zrobić. Nie uzyskaliśmy tej zgody. Sprawa była rozliczona tak, że w styczniu tego roku Sejmik musiał dołożyć 5,5 miliona. To jest właśnie ta pomoc PiSu dla Śląska. Notabene na tą imprezę zdecydowaliśmy się wcześniej wyłożyć za zgodą państwa radnych 15 milionów złotych, żeby ona mogła się odbyć, bo pierw po nią sięgnięto, a potem się okazało, że Małopolska nie ma żadnej infrastruktury i nie zdąży jej wybudować. Więc za pomoc tak zostaliśmy ukarani. Z tego, co ja wiem, relacje z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki są bardzo dobre. Był ostatnio prezes Chmara i się pytał o memoriał Kusocińskiego. Piszecie w swoim wniosku, że straciliśmy wiarygodność. Nie wiem jaką i u kogo, ale na pewno nie w środowisku sportowym. I szanowni państwo, tak reasumując, nie będę się odnosił do tych inwektyw w tym wniosku skierowanych do mnie.
Ale niestety mogliście napisać wniosek, święte wasze prawo. Nikt wam tego nie odbiera. Ja wchodziłem do sejmiku z list Prawa i Sprawiedliwości w 2018 roku. I wtedy to była inna partia. Wtedy to była naprawdę inna partia. Partia zmian, reform, program dla Śląska, środki z Unii Europejskiej. Takie były obietnice z ust najwyższych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Nie inne. Gdzie te pieniądze? Gdzie KPO? Gdzie środki unijne? Nie ma. Są rządowe programy. Owszem, możemy po nie sięgać. Jaka jest efektywność tych programów? A taka, że często na nie nie dostajemy nic. Nawet jak byliśmy w koalicji rządzącej, były 3 wnioski na obwodnicę dla stref. Województwo śląskie złożyło 3 wnioski ZDW. Przez ZDW i przez departament. Nic. A jak te wnioski się rozpatruje? W gabinecie wojewody, przy kawie. Temu damy, temu nie damy. Sam brałem w tym udział. I nieraz się wykłócałem o pieniądze dla Tychów, dla Sosnowca, bo nie chciano dać. To są te merytoryczne przesłanki? Oczywiście mógłbym przyjąć Państwa poziom dyskusji w tym wniosku, ale sobie to odpuszczę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu marszałkowi. Bardzo proszę o adwocę pani Jadwiga Baczyńska, udzielam głosu.
Dziękuję za udzielenie głosu. Kto jak kto, panie marszałku, ale kłamać to pan potrafi razem ze swoimi radnymi z klubu, jak pan powiedział. Ja nic nie muszę, jestem człowiekiem wolnym i robię tylko to, co chcę. Natomiast 21 listopada na klubie jeszcze Prawa i Sprawiedliwości przyszliście państwo wszyscy i na moje pytanie, kto będzie głosował przeciwko odwołaniu naszego przewodniczącego Jana Kawuloka, wszyscy państwo podnieśliście ręce, że będziecie głosować przeciwko. Wszyscy. Patrząc nam prosto w oczy. To co to było, nie kłamstwo? A na pytanie, że załatwił nam pan 24 głos, Gmitruka na wiceprzewodniczącego mieliśmy powołać, to będzie 24 głos za poparciem dla naszego przewodniczącego Jana Kawuloka. To co to było, prawda? Prawda to była, panie marszałku, wtedy, czy kłamstwo?